Cześć i czołem, witam Was w zestawieniu najciekawszych premier gier na rok dwa tysiące trzynasty. Znajdziecie tutaj ponad dwadzieścia tytułów, którymi warto się zainteresować w przyszłym roku. Niestety ze względu na datę powstawania tego materiału, część produkcji nie mogła tutaj trafić. Dajcie znać w komentarzach, na jakie wy gry czekacie, a tymczasem zapraszam do oglądania.
They're coming.
Beyond Two Souls, czyli spadkobierca gier takich jak Fahrenheit czy Heavy Rain. Fabuła przedstawi nam historię Jodie Holmes, której głosu i wyglądu użyczyła Ellen Page, aktorka znana chociażby z Incepcji. Dziewczyna potrafi nawiązać kontakt z tym, co znajduje się za naszym światem. I to my jako gracze będziemy musieli pomóc jej przetrwać. Główny nacisk w grze zostanie postawiony na sposób przedstawienia akcji. Będzie to swoisty, interaktywny film.
Come on, Aiden. I think they get the message.
You can picture happy gatherings round the fire
O Bioshock Infinite ostatnio było słychać trochę mało. Twórcy od dłuższego czasu nie udostępniają żadnych nowych materiałów, co może budzić pewne obawy. Gra bowiem zapowiada się naprawdę fantastycznie. Oprawa graficzna, oprawa dźwiękowa oraz wspaniały klimat zwiastują, że będzie to jedna z najlepszych produkcji dwa tysiące trzynastego roku. Oby pojawiła się jak najszybciej.
be unbroken by and by, by and by.
Trzecia odsłona Crysis, czyli jednej z najładniejszych serii, jakie kiedykolwiek powstały. Poza tym, że powróci nano kombinezon, to twórcy przygotowali kilka małych niespodzianek. Jak na przykład łuk, który zapewne pozwoli na cichą eliminację przeciwników. Zmianom również ulegnie otoczenie, po jakim będziemy się poruszać. Miasto bowiem zamieniło się w swoistą dżunglę i bagna. Jeśli lubicie shootery, powinniście przyjrzeć się temu tytułowi bliżej. Trzecia część popularnej serii horrorów Dead Space. Po raz kolejny wcielimy się w Izaaka, który będzie walczył z krwiożerczymi mutantami. Czy będzie strasznie? Ciężko powiedzieć. Twórcy przygotowali kooperację dla dwóch osób, a jak wiadomo we dwójkę znacznie raźniej. Gra zwyczajnie ewoluowała w stronę gry akcji z elementami horroru, chociaż ludzi o słabszych nerwach pewnie i przestraszy.
The whole world is looking for you. Every camera, on every street corner, every police force in the country and worldwide.
Nowa odsłona serii Devil May Cry i zarazem jej małe odświeżenie. Mimo że wiele osób ma spore obawy co do tej odsłony, to wszelkie materiały z nowego Devil May Cry prezentują się naprawdę wyśmienicie. To wciąż świetny slasher z tym samym zadziornym i pewnym siebie Dante, który będzie szlachtował hordy demonów i bestii. Pozycja obowiązkowa dla fanów gier tego gatunku.
That's been recently resurrected. The second one is a condemned warrior who's been suffering a year. An example, you got this mushroom. Uh, which
Divinity Original Sin. Jedna z niewielu gier R P G w tym zestawieniu. Twórcy tym razem powracają do korzeni tej serii i przedstawiają rozgrywkę w rzucie izometrycznym. Gra przedstawi historię jeszcze sprzed Divine Divinity. Wcielimy się w dwójkę bohaterów, których łączy jakaś tajemnicza więź. Istotną rolę odegra tutaj tryb kooperacji. Wiele umiejętności magicznych dwójka bohaterów będzie mogła ze sobą łączyć. Przykładowo jeden z nich będzie mógł przywołać tymczasowo deszcz, a drugi czar, który zamrozi bądź porazi wszystkich przeciwników.
And I'm going to fire an explosive arrow at one of them. And apparently that doesn't really do a lot of
Many know the legend of Kratos, the mortal turned god who brought down the very walls
God of War, czyli niekończąca się seria przygód Kratosa. Oczywiście będzie po raz kolejny bardzo brutalnie i znaczek osiemnaście plus dla tej gry jest jak najbardziej zasłużony. Formuła rozgrywki właściwie nie ulegnie zmianie. To wciąż slasher, w którym będziemy ciąć, zabijać, tłuc i miażdżyć. Warto dodać, że w tej odsłonie twórcy wprowadzą tryb multiplayer.
his blood oath to an unjust god.
Or the, I don't know, that thing, that magic. You see it in the movies.
G T A pięć, czyli prawdopodobnie najbardziej oczekiwana gra w tym zestawieniu. Zabawa w piątce właściwie nie będzie się różniła od poprzednich odsłon tego cyklu, każdy właściwie wie, o co chodzi. Po prostu kolejna genialna odsłona tej serii, na którą wszyscy bez wyjątku czekamy z wypiekami na twarzy.
Beat up and thought I'd be a dad like all the other dads. My kids would be like the kids on T V. We'd play ball.
Grid dwa, czyli kontynuacja jednej z najlepszych gier wyścigowych ostatnich lat. Będzie więcej, lepiej i szybciej. Nowością w grze będą wyścigi dwóch kierowców na wyznaczonych trasach od punktu A do punktu B. W Grid dwa nie uświadczymy żadnych asyst ani wyboru poziomu trudności. Twórcy starają się połączyć realizm z grą zręcznościową. Ma to dogodzić tym mniej i bardziej wymagającym graczom.
Injustice: Gods Among Us jest to bijatyka twórców naprawdę udanego restartu serii Mortal Kombat. Tym razem mamy tematykę związaną z uniwersum D C, czyli pojawiają się tutaj bohaterowie tacy jak Batman, Wonder Woman czy Superman. Patrząc na najnowszą odsłonę Mortal Kombat, naprawdę nie ma się o co martwić. Walki wyglądają tutaj widowiskowo i mają w sobie sporo dynamizmu. Jeśli tęsknicie za dobrą bijatyką, jest to coś dla Was. Kolejna gra z trójką w tym zestawieniu. W przeciwieństwie do Lost Planet dwa twórcy tutaj postawili na kampanię single player, a także podobnie jak w jedynce pojawiają się tylko i wyłącznie lodowe tereny. Niestety może martwić fakt, że gra trafiła do studia Spark Unlimited, czyli twórców nieudanych produkcji jak Turning Point Fall of Liberty oraz Legendary. Poczekamy, zobaczymy, ale jak na razie gra zapowiada się całkiem ciekawie, ze względu na powrót do korzeni oraz mechy. Metal Gear Solid Revengeance przedstawi nam historię Raidena. Gra tym razem znacząco odstąpi od elementów skradankowych. Revengeance będzie bardziej przypominało slashera, czyli grę pokroju Bayonetty czy Devil May Cry. Zagorzali fani serii pewnie będą marudzić, ale możliwe, że będzie to tytuł godny uwagi. Metro Last Light było w zeszłorocznym zestawieniu, jednakże twórcy wciąż zwlekają z premierą. Twórcy tym razem chcą bardziej dopieścić elementy skradankowe, które w poprzedniej odsłonie były trochę nieudane. Poza tym mają poprawić dynamikę akcji oraz sztuczną inteligencję i powiększyć arsenał. Gra prezentuje się naprawdę ładnie i przede wszystkim widowiskowo. Jeśli podobała Wam się poprzednia część, pamiętajcie i o tej. Rainbow Six Patriots. Ponownie wcielimy się w członka oddziału antyterrorystycznego, czyli zespołu Rainbow. Tym razem będziemy musieli powstrzymać ugrupowanie o nazwie True Patriots. Gra przedstawić ma nam głębszą historię i będziemy stawiani przed pewnymi dylematami moralnymi. Przykładowo, czy poświęcić życie jednego zakładnika, czy zaryzykować życie innych. Idea gry jest świetna, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Over here now!
Don't do this! No! What did you do? What I had to do.
There are no secrets anymore. And if remixing a single memory can change a man's life,
W dwa tysiące trzynastym roku dominują właściwie kontynuacje znanych serii gier. Nieco inaczej jest z zapowiedzianym przez Capcom Remember Me, której motywem przewodnim będzie przyszłość oraz pamięć. Wcielimy się w bohaterkę, której ktoś wymazał wspomnienia. I oczywiście naszym zadaniem będzie dowiedzieć się kto, po co i dlaczego. Może i standardowy motyw, ale największe robi tutaj wrażenie gadżet, który pozwoli nam zmieniać wspomnienia innych osób, aby w efekcie czego przykładowo popełnili samobójstwo. Jeśli lubicie gry akcji, naprawdę jest na co czekać.
Who erased my memory? What was my real mission?
Razor three two, made it to the party. Over.
Roger, three two, heading towards the extraction point. Get behind the vehicle!
Kontynuacja Sniper Ghost Warrior z dwa tysiące dziesiątego roku. Polska firma City Interactive zaskoczyła i stworzyła wtedy coś naprawdę przyzwoitego. Przynajmniej patrząc na to, co wydawała do tamtej pory. Tym razem twórcy idą o krok do przodu i wykorzystują silnik CryEngine trzy, który zostanie wykorzystany między innymi w najnowszym Crysisie. W grze oczywiście wcielimy się w tytułowego snajpera i z wielkich odległości będziemy eliminować naszych przeciwników.
Nice shooting. Hostiles clear. Bravo, I've got eyes on your location. Roger that.
Splinter Cell to chyba najbardziej znana seria gier skradankowych. Oczywiście po raz kolejny wcielimy się w znanego i lubianego Sama Fishera, który niestety tym razem będzie miał zmieniony głos. Bowiem w Sama nie wcieli się już charakterystyczny Michael Ironside. Ubisoft tym razem, w przeciwieństwie do Conviction, da graczowi większe pole do popisu. Przede wszystkim do łask powraca skradanie się, czyli możliwość ogłuszania przeciwników czy nawet przenoszenia ich ciał. Zatem jeśli za tym tęskniliście, te możliwości powracają. The Last of Us. Produkcja między innymi znanej i lubianej serii Uncharted. Akcja gry osadzona jest w niedalekiej postapokaliptycznej przyszłości. Ziemię opanował tajemniczy wirus, który prawie doprowadził ludzkość do zagłady. Fabuła opowiada historię dwóch bohaterów, Joela, czterdziestoletniego przemytnika broni, oraz Ellie, młodej, osieroconej dziewczyny. Razem będą musieli zmagać się z przeciwnościami losu i walczyć o przetrwanie. Dużo filmowości, świetny nastrój oraz niesamowity klimat gwarantują grze duży sukces. Niestety tylko na PlayStation trzy.
Alone and forsaken by fate and by man. Oh Lord, if you hear me, please.
Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance. We are stranded on an island in the Dragon's Triangle. We need
Restart serii Tomb Raider, czyli młoda Lara Croft wyrusza na swoją pierwszą przygodę. Tym razem nie będzie to jakieś wesołe skakanie po ruinach, a walka o przetrwanie w brutalnym świecie. Lara co chwilę będzie trafiała na jakieś przeszkody i nieraz solidnie się jej dostanie. Coś dla fanów gier zręcznościowych z elementami gry akcji.
Roth! Please come and get me.
Easy, easy. We're regrouping at my location.
Get the hell off me!
No, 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 no! Get out! Get out! Stay low!
Watch Dogs, prawdopodobnie jedna z najbardziej interesujących gier w tym zestawie. Wcielimy się w Aidena Pearce'a, czyli hakera, który potrafi włamać się do wszelkiego rodzaju systemów. Będziemy mogli między innymi manipulować sygnalizacją świetlną, monitoringiem na ulicach czy miejskim metrem. Gra oferować będzie zabawę w stylu sandbox, czyli coś na wzór G T A. Oczywiście poza naszym gadżetem do hakowania będzie również dostępna broń palna, która będzie równie śmiertelna. Zapamiętajcie sobie ten tytuł, bo warto.